Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.
Łukasz, przegrywamy z Chrobrym Głogów 1-0 po dwóch mocno kontrowersyjnych czerwonych kartkach, no ale nawet grając 11 na 9 była szansa, żeby doprowadzić do remisu, bo cały czas gdzieś tam stwarzaliśmy sobie tę sytuację.
Powiem tak, jesteśmy takimi ludźmi, gdy popełniamy błędy w szatni, potrafimy się do tych błędów przyznać. No tutaj Konrad i Nema wprost powiedzieli, że tych błędów nie popełnili przy tych kartkach, także dużo kontrowersji w tym meczu i chyba na tym zakończę, bo kto oglądał mecz, ten widział, co się działo. Więc teraz skupię się tylko na tym, co działo się piłkarsko na boisku. Moim zdaniem do czerwonej kartki pierwszej mecz pod pełną naszą kontrolą. Prowadziliśmy grę, budowaliśmy tę akcję spokojnie, stwarzaliśmy sytuację. Dużo strzałów, sytuacja Kacpra Piątka, powinniśmy prowadzić 1-0. Nasz bramkarz Konrad praktycznie nie miał piłki. Później nawet po tej czerwonej kartce też ta gra nie wyglądała źle. Staraliśmy się konsekwentnie grać swoje. Druga połowa, tracimy bramkę. Najbardziej boli to, że po stałym fragmencie, gdzie już nie pamiętam od ilu kolejek nie straciliśmy bramki po stałym fragmencie. W końcu przyszedł ten moment. Szkoda, że w takim momencie. No i cóż, dalej to kto widział mecz, widział, co się działo na boisku. Nie zwieszamy głów na pewno. Analiza, dalej praca. Mamy teraz jeszcze dwa ciężkie wyjazdy. No i cóż, no, pracujemy, bo co mam więcej powiedzieć.
Chrobry na pewno was nie zaskoczył, bo można było się spodziewać, że będziemy musieli grać w tym ataku pozycyjnym i chyba można też było odnieść wrażenie, kiedy dostaliśmy tą pierwszą czerwoną kartkę, to ona trochę wbrew pozorom nam pomogła, bo tych sytuacji dopiero sobie więcej stwarzaliśmy.
Znaczy, ja z perspektywy boiska powiem, że jakiejś większej różnicy w naszej grze przed i po tej czerwonej kartce nie było. Tak jak powiedziałem, stwarzaliśmy sobie sytuację, budowaliśmy cierpliwie te ataki. Zabrakło, nie wiem, ostatniego podania, finalizacji. No natomiast, żeby nawet mecz zremisować, nie można tracić bramek. Tym bardziej po stałych fragmentach wyciągniemy wnioski na pewno. No i cóż, i gramy dalej, jesteśmy w grze, także nie ma co zwieszać głów.
Jesteśmy w grze trochę wykartkowani, ale są zmiennicy i chyba w czwartek trochę takiego podobnego spotkania możemy się spodziewać, bo to raczej my będziemy musieli kreować grę w Jastrzębiu.
No oczywiście, zajmując czołowe miejsce w tabeli, to z reguły tak jest, że zespół wyżej notowany prowadzi grę. Te zespoły podchodzą do nas z dużym respektem, cofają się w średnim pressingu. Tak jak to dzisiaj wyglądało, miało miejsce. Natomiast no, musimy się uzbroić w cierpliwość w tym budowaniu akcji i podobnie będzie w Jastrzębiu. Co do tych czerwonych kartek i zmian w składzie. No, po to mamy szeroką kadrę, po to mamy zakontraktowanych jakościowych zawodników Gestu, także każdy zmiennik ma swoją szansę w tej kluczowej fazie sezonu, żeby wskoczyć, żeby udowodnić swoją wartość i przydatność do zespołu, także no, głowy do góry. Na pewno porażka boli, bo gdzieś po tym zwycięstwie z Radomiakiem nas bardzo mocno skrzydliło. <laughs> Mega przyjechaliśmy tu nastawieni na 3 punkty. No ale cóż.
Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy.